Changed. Stand clear! All stations on my mark. 3, 2, 1. Going dark.
I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejny film na kanale. W dzisiejszym filmie w końcu mamy jakieś dobre informacje, ponieważ mamy event PlayStation 4, który miał się właśnie wydarzyć 4 czerwca. Został zastąpiony nową datą i tą datą właśnie jest nadchodzący czwartek, czyli 11 czerwca. Tak jest, jest to oczywiście tydzień później, ponieważ jak to wiecie, był to czwartek, w tym przypadku jest to 11 i jest tak, jest to powiedzmy tygodniowe opóźnienie i strzelamy także, że właśnie w tym przypadku pojawi się właśnie kod reveal, który jest w sumie już oczekiwany od dobrego czasu, powiedzmy od dobrego miesiąca, ponieważ oczekiwaliśmy, że będzie w maju i tak dalej, lecz to się nie stało. Co było też ciekawe, w tym samym czasie oczywiście też miał wyjść sezon czwarty, czyli trzeciego i nie wyszedł, także został opóźniony, nie wiadomo na ile, lecz jako że sezon czwarty został odwołany i w tym samym czasie cała konferencja PS5, na której mają pokazać, wiadomo, cały wygląd konsoli i tak dalej, powiedzmy ostateczna wielka konferencja, która nam, powiedzmy daje ważne informacje typu cena, wygląd konsoli i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc to było bardzo podejrzane, że w tym samym czasie został odwołany sezon czwarty w Modern Warfare i w tym samym czasie został odwołany PlayStation 5. Jako że PlayStation 5 powraca, jak już mówiłem, 11, czyli już za 2 dni w czwartek, strzelamy, że właśnie teraz, we wtorek lub slash jutro, w środę wychodzi update do Modern Warfare, który właśnie wklucza cały sezon czwarty. I to jest powiedzmy data, o której już rozmawialiśmy, że to jest powiedzmy najbardziej prawdopodobne, ponieważ tydzień powiedzmy przerwy wystarczy nam, więc jakby tutaj moim zdaniem ze strony deweloperów jest to dobry pomysł właśnie, aby wypuścić sezon czwarty już w ten nadchodzący wtorkowy update slash środę, ponieważ jak wiecie, dzisiaj jest wtorek i we wtorek będzie update wychodził, lecz prawdopodobnie jeśli wyjdzie, tak, no to będzie wychodził o północy w Ameryce, a to znaczy, że u nas będzie w środę 8 rano, przypominam, także jest to powiedzmy u nas bardziej środowy update niż wtorkowy, tak czy inaczej, to są właśnie te informacje i właśnie na tej konferencji ma się pokazać właśnie całe PlayStation 5, plus oczekujemy, że właśnie zostanie kilka pokazanych gier do tego, nasze właśnie Callofduty Vietnam, Call of Duty Cold War, Call of Duty Black Ops 5, cokolwiek to będzie, prawda? Więc co jest bardzo też podejrzane, David Vonderhaar także tutaj powiedzmy się udzielił na Twitterze, jest oczywiście David Vonderhaar, jest to dyrektor Black Opsów, wszystkich powiedzmy multiplayer, Blackouta i tak dalej, wiecie, o co chodzi. I na Twitterze właśnie pokazał 3 emotki kawy, jak wiecie, 3 emotki kawy to oznacza, że jakby 3 kolejne dni, prawda, więc <clears throat> strzelamy, że właśnie to mamy na myśli, że właśnie reveal Callofduty jest już bardzo blisko i strzelamy, że właśnie on będzie na tym PlayStation 5 evencie, chociaż zbytnio się nie zgadza, ponieważ no jakby, okej, jest czwartek, spoko, lecz ten event ma być o 22 w Polsce, więc Jest to pierwsza PM oczywiście w Ameryce, jest to dziewiąta PM w Wielkiej Brytanii, u nas będzie 22, tak? 10 PM, jakby to powiedzieć, ponieważ wiadomo, mamy powiedzmy zegar 24-godzinny, prawda, nie 12-godzinny, także w końcu jakieś dobre informacje, napiszcie mi to, o co ty myślicie, czy będzie Code Reveal, czy jutro właśnie nadejdzie w końcu ten sezon czwarty, no i oczywiście na PlayStation sporo zostanie pokazane, sporo fajnych, mam nadzieję, gier i ja już naprawdę nie mogę się doczekać, jestem kolejny raz podekscytowany, wtedy miał być to czwarty, lecz nie był, odwołali i tak dalej, wszystko się odwołało i było ogólnie słabo. Dziś mamy właśnie te dobre informacje i tak to wygląda, jeśli chodzi o na dzisiejszy dzień. Także dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymać tego typu film, czyli najnowsze informacje w gamingu i Callofduty. Sorry, że wczoraj nie było filmu, po prostu miałem brak czasu. Dzięki za oglądanie, oczywiście zostaw łapę w górę, bardzo dużo mi to pomoże, to zajmie do głupi sekundę. No i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
Bravo 6. Going dark.